Witajcie kochani, dzisiaj Audi TT Quattro Sport. Czym się zajmiemy? Zajmiemy się rdzą. Czy już powoli będziemy zajmować się rdzą, będziemy czyścić, jakoś to zabezpieczać podwozie. Ściągniemy dzisiaj progi, bo są przykręcane. Będziemy lecieć z tematem. Ściągnę sobie tutaj. Później nakleimy, bo tu są śruby też. Jak są i muszą być. Albo już zjedzone. Dobra, zobaczymy. Ściągam próg pierw.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy u dołu, jak widzicie te wszystkie cycki. To są śruby. Trzeba je odkryć. Jedziemy z koksem.
Śruby są pod warstwą, słuchajcie, taką antykorozyjną, więc trzeba wszystko to poczyścić. Jest to Torx, więc ta warstwa <laughs> jest w tej śrubie też. Trzeba uważać, żeby nie obrobić, bo później trzeba nabijać i bawić się głębiej z tym. Jest to parę śrub, tak jak widzicie. Używam takiej dosyć twardej szczoty, żeby usunąć tą warstwę. Dosyć ciekawe to jest i uważam fajne, że próg jest przykręcony, nie przyspawany. Ze względu tego, że jeżeli nie mamy spawarki albo no <laughs> wiecie o co chodzi, nawet nie umiemy spawać, możemy taki element zdjąć i wysłać do malowania, także jest to git. No, uważam, że to wspaniałe jest. Ostatnie śruby trzeba wykręcić i już w domu. Teraz tak, wszystkie u dołu odkręciłem. Z tyłu jest całkiem urwany, także śruby będę walczyć później. Teraz walczę z tym gościem i będą pod progiem.
No i dobra, słuchajcie, pod progami są klipsy. Trzeba będzie takie nowe klipsy kupić. Tutaj przyklejone jest, więc trzeba odkleić. No i teraz rwiemy, nie?
No i rwiemy. Słuchajcie, przyklejone na taśmę dwustronną, także nie ma problemu. Więc jeden klips będzie, drugi klips. Reszta jest przyklejony na taśmę dwustronną. Wydaje mi się, że trzeba będzie zdjąć ten boczek przy zakładaniu i tam jest klips. Odkręcamy teraz te śruby. No i tak, słuchajcie, jak już odkleiliśmy ten boczek, parę śrub i już powinniśmy wolne mieć Próg, ale zawsze jest ta ostatnia, wiecie, o co chodzi. Zawsze coś jeszcze trzyma, co trzyma, gdzie trzyma i jak trzyma. Przynajmniej ja tak mam. Nie wiem dlaczego. Zawsze coś jeszcze na przodzie jest. Są, słuchajcie, dwie śruby. Nawet na wideo było widać, ale nagrywając nie sprawdzałem.
Wydaje mi się, że jeszcze jedna tam głębiej jest. No, jest.
Ostatnią śrubę odkręciłem, więc już powinno tylko się trzymać na tej warstwie antykorozyjnej. Ściągamy próg. Podejrzewam, że z niego nic nie zostanie. Słuchajcie, jest tak zjedzony, jest dostępny, a jako właściciel.
No i tak, gdybyśmy tego nie odkręcili, zobaczcie, ile syfu tu się zbiera. Gdybyśmy tego nie odkręcili na aucie, byśmy robili element. Popatrzcie, ile rdzy tutaj jest. To wszystko muszę wyczyścić. Dużo będzie roboty z taką zabawą. Gdybyśmy nie ściągnęli, popatrzcie tutaj. To też trzeba wyczyścić. Jeżeli chodzi o element, moim zdaniem nie ma co ratować, bo chyba jest dostępny. Zanoszę go na ogród i tyle. Z tej strony będzie gorzej. Jak widzicie, jest silniczek. Próbuję go wydubać. Jak z czego pamiętam, to on jest tylko wciskany. I tam jest śruba, więc nie ma dużo miejsca. No zobaczymy, jak to nam. Jak coś, to będę musiał podnieść. Najgorzej, że wiecie, na dwóch lewarkach jest. Zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie od dołu odkręcam.
Słuchajcie, robimy dokładnie to samo. Odkręcamy śruby wszystkie u dołu. Wszystkie takie guzy, jakby powiedzieć. Prawdopodobnie to są śruby, więc trzeba oczyścić z warstwy. Tak jak widzicie, Torx nie łapie. Trzeba, no dosyć trzyma ta warstwa. Dobrze, że jest, bo auto nie rdzewieje tak. Jeżeli spytacie się, to słuchajcie, na 20-letnie auto w Aberdeen naprawdę nie jest źle. No z tyłu dostało po dupie i trochę tej rdzy jest, ale co zrobimy? Trzeba po prostu wszystko oczyścić, zabezpieczyć. Zobaczymy, jak właściciel się do tego, słuchajcie, odniesie, bo to są jednak koszta. Jak najlepiej, jak najgłębiej tą rdzę trzeba wyczyścić jakimś Neutralizatorem rdzy, tak to się nazywa, takim APP, różne środki, słuchajcie, teraz są. Uważam, że warto posmarować takimi środkami przed malowaniem. Czy to pomoże? No kurczę, powiem wam szczerze, że nauczony doświadczeniami wiem, że jak się dobrze nie wyczyści tego, to szybko wróci taka rdza. Ostatnie śruby trzeba poodkręcać i później zacząć brać się za czyszczenie rdzy. Nieraz tak człowiek jedzie, słuchajcie, do blacharza czy do lakiernika i tak mówi, kurde, tyle pieniędzy, słuchajcie, no niestety powiem wam szczerze, dopóki nie spróbujesz tego i nie wiesz, jaka to ciężka praca, nie docenisz, że to w sumie nie jest wiele. Naprawdę wygrzebać tą rdzę, no najlepszy piasek, no ja w piasku na podjeździe raczej nie załatwię. <clears throat> Trzeba to czyścić mechanicznie. Auta nie dam rady zabrać gdzieś. I to też chyba już nie aż tak głęboka odbudowa. No staram się jak najlepiej, ale koszta są spore. Słuchajcie, takie progi dwa kosztują 600 funtów. Także nowe, jeżeli chodzi o nowe. Używane po 140 chodzą przyrdzewiałe, więc nie wiem, czy jest sens kupywać używane. Chyba najlepiej nowe. Są dostępne, właściciel musi się, wiecie, ustosunkować, czy będą nowe, czy używane. Oczywiście dałem mu czas do myślenia, nie potrzebujemy na tą chwilę. Ostatnia śruba i udał będzie odkręcony.
W tych miejscach w nadkolach powiem wam szczerze, że no jest najgorzej z dwóch stron. Tam brud się zbierał, nie było nigdy czyszczone. Jak widzicie, śruby się nie odkręcą, po prostu nie ma szans. Są tak pordzewiałe, to wszystko tak jest pordzewiałe, że tak jak widzicie, to się urywa. Wszystko tak jest pordzewiałe, że po prostu, tak jak widzicie, to wszystko się urywa. Zaraz popukam w miejsca, żeby dowiedzieć się, gdzie jeszcze jakiś metal jest, a gdzie tylko rdza. No niestety coś chyba wydaje mi się, że w tych miejscach będzie większa interwencja, spawanie i inne rzeczy. Także no posłuchajcie.
No dobra, słuchajcie, tu jest źle. Tu nie ma już mięsa. Nie wiem, spróbuję znaleźć panel naprawczy, żeby ktoś mi tu przyspawał jeszcze, nie wiem, zobaczę. Ale jest tu kiepsko, słuchajcie.
Słuchajcie, oj, bateria umarła, więc nie otworzę tych drzwi. Od środka też próbowałem. Ładuję bagażnika, nie otworzę, żeby zdjąć zderzak, więc ten próg na razie zostawię. Mamy i tak dużo roboty, jeżeli chodzi o baterię. Próbuję ją reanimować. Booster nawet nie pomógł, powiem wam szczerze, ten booster muszę go zabrać. Ale tak, zaczynam tu czyścić, to też wyczyszczę, słuchajcie. Nie wiem, czy tu jest metal. Ciastolina. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak coś, to trzeba kogoś tu wyczyszczę. Tutaj trzeba wszystko, słuchajcie. Będę sukcesami tylko się chwalić. Muszę to zdrapać wszystko do miejsca, gdzie, tak jak widzicie, nie ma rdzy, jest już blacha. Jest to już ciężka praca, słuchajcie. Ale ktoś musi ją wykonać. Tak jak tutaj widzicie, ja tu muszę wszystko śrubokrętem. Ja tu będę walczyć sam, będę wam pokazywać, wiecie.
No i dobra, bierzemy się do roboty, słuchajcie. Pierw śrubokręt i normalna szczota. Widzicie, niby tu czysto, bierzesz śrubokręt, nagle okazuje się, że tylko wypolerowałeś tą rdzę. No niestety, jest z tym walka. Jest walka.
Dobra, słuchajcie, wyciągnąłem grubszy sprzęt.
Jak najbardziej. Niestety szczoteczka to se, wiecie, mogę. No gdzie niegdzie będę musiał tą szczoteczką, bo nie ma wyjścia, nie? Ze względu tego, że nie ma dojścia na takich wariatów.
Choć używam takiej tej szczotki bardzo twardej, słuchajcie, to <coughs> jednak, słuchajcie, nie daje rady kątóweczka, grander, czy jak wy to tam nazywacie. Trzeba jak najbardziej doczyścić prawie do gołego metalu. Zawsze takie kropki zostaną. Ale powiem wam jedno, że nawet po piaskowaniu takie kropki zostają, także Co wam powiem? Dlatego używa się neutralizatorów rdzy, jakieś APP Stop Rust i inne takie rzeczy. Miejmy nadzieję, że to powstrzyma rdzewienie i ta rdza wróci później, później, później. Niestety jest to ciężką pracą, słuchajcie, i trzeba do tego się przyłożyć. No, te mastyki pod mastykami sprawdzić, czy tam nie siedzi rdza, bo w niektórych miejscach zrywałem te mastyki i jeszcze rdza była, więc...
Dobra, słuchajcie. I na... Kurde, patrzcie, jakie żery, to wszystko czarne, to i tak rdza. No co, no, jak zostawimy tutaj tylko szczoteczką, no to dupa. Tutaj musi grubsza sprawa i teraz jakby to nazywacie, APP Stop Rust, czy słuchajcie, jakiś neutralizator rdzy, tak to się nazywa. Jeszcze tu muszę przelizać, zobaczyć, czy dalej nie idzie. I na to primer położę. Słuchajcie, dawno takimi rzeczami się nie zajmowałem, ale właściciel prosił, to pobawimy się. Słuchajcie, prostuję progi teraz. Jak widzicie, to wszystko powyginane. Trzeba zerwać wszędzie, gdzie jest rdza. I to prostować, nie? Co wam powiem. Takie życie jakiś mechanik podnosił, próbował przynajmniej.
No i tak, słuchajcie, jeżeli próg w jedną stronę się wygiął, to po prostu trzeba go w drugą. Trzeba tylko pamiętać jedną rzecz, że jeżeli wyginamy metal w tą, w tą, w tą, robi się coraz większy.
I słuchajcie, lepiej to wygląda. Z drugiej strony tak samo jest powyginane całe, także nie jest dobrze. Czyszczę to, kurde, już tyle. Już chlasnąłem się. Więc jest krew, zalicza się do pot, krew i łzy. Ten element powinien być wymieniony. Zobaczymy, jak to będzie. No to ciężko, słuchajcie, ciężko, ale jak najwięcej trzeba doczyścić. Gdzie dotąd, gdzie mastyki są i rdza pod mastykami, trzeba zerwać, bo później to wyjdzie. No, blacharka, nie wiem, kto robi blacharkę, słuchajcie. Mam nadzieję, że przynajmniej ten kawałek skończę, jakoś zabezpieczę, to się nie wykręci, tylko się urwie. Tak jak tutaj.
Niestety, słuchajcie. Mówię, to trzeba będzie pomyśleć, z właścicielem porozmawiać i zobaczymy. Ja tu siedzę już troszkę czasu, powiem, to kosztuje dużo czasu, ale lepiej przyłożyć się do tej pracy niż później, wiecie, wziąć kasę i... Już położyłem primerem, tam gdzie była rdza, grubo, nawet niech pocieknie, słuchajcie. To jest element, który po prostu nie widać go, nie? Także piasek, słuchajcie, wyręcza. Ale wiecie, to wszystko trzeba by było robić. Słuchajcie, siedzę i dubię zdjęcie tego elementu, zrobienie tu i tylko tego już mnie kosztowało 4 godziny, słuchajcie. Czy właściciel chce aż tak głęboko, żebym siedział i czyścił, ale wiecie jak to jest. Nie wyczyścimy dobrze, Rudy wróci, nie? No co? Popatrzcie na tego bolca. Ile gruzu tutaj. Oczywiście, że pamiętacie, nie? Że przyszliśmy z takiego czegoś, nie? Masakra. Także tam już jest nieźle, nieźle lepiej, ale wiecie, każdy taki punkt czyszczenia to też trzeba by było to wymienić. Zobaczymy, co ogarnę, jak załatwię.
No i dobra, słuchajcie, popatrzmy, jak to naprawdę wygląda, bo to <laughs> nie jest tak. Każdy by mógł pomyśleć, że wziąć szczotkę, trochę poczyścić i tyle, jest grubo, jest gruba rdza. <clears throat> Więc śrubokrętem, młotkiem obstukać tą grubszą, bo to mówię, jeżeli weźmiemy tylko szczoteczkę, to po prostu wypolurujemy tą rdzę i ona będzie dalej mieć centymetr. Więc różne techniki używam, słuchajcie, aby jak najwięcej odpadło. Troszkę śrubokrętu, troszkę gumówki, wszystkiego po kolei. No, tak, zgadzam się z wami. W tej chwili powiecie piasek, ale tak jak mówię, nie jestem w stanie tu załatwić piasku i doceniam, słuchajcie, te rzeczy, które zdemontowałem i oddałem do piasku, no to powiem wam szczerze, też nawet piasek, trochę piaskowanie tych elementów trwało, to nie jest tak, że jak na wideo po prostu oddaję psz, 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 psz i zrobione. Po prostu jest to To trochę trwa takie piaskowanie, nie ukrywajmy, nie? Ale chodzi o to, że nie męczy tak, że jednak śrubokrętem wykuwać tą grubą rdzę, później gumóweczką, papierem na gumówce, tym wszystkim to jest tak grubo, że naprawdę. Ale jak zrobimy, w końcu będziemy mieć piękną Audi TT Quattro Sport i chyba dlatego według mnie warto. Właściciel już naprawdę wsadził bardzo duże pieniądze. Zrobiłem, słuchajcie, playlist, więc jeżeli jesteście tylko zainteresowani Audi TT Quattro Sport albo A6, są playlisty i wchodzicie w te playlisty i wszystko, co przy Audi TT Quattro Sport zrobiliśmy, chyba już jest 40 wideo z tego samochodu tylko, możecie obejrzeć. Zachęcam i zapraszam. No tak, no, postarajmy się zrobić dobrze, postarajmy się, żeby było tak, żeby bąbelek wrócił na drogi i żebym ja był dumny ze swojej pracy, a właściciel był dumny z swojego auta. Powiem szczerze, że robię jak dla siebie, choć czy to dobrze? No muszę skonsultować się z właścicielem, bo tak jak mówię, są to godziny pracy i czy wszystko i wszędzie, czy ściągamy zderzak, czy każdy zakamarek mam sprawdzić, czy tam, gdzie większa rdza i gdzie trzeba naprawić. Więc konsultacje będą z właścicielem i zobaczymy. A jak na razie, słuchajcie, no co wam powiem, miłego oglądania. I zobaczcie, że to wcale nie jest takie proste, jakby kto myślał, i doceniam, słuchajcie, pracę blacharzy, lakierników. Po takiej pracy, słuchajcie, jak wam krzyknie <laughs> pomalowanie zderzaka 1500, no to zobaczycie, że to niedużo, tym bardziej, że jeszcze lakier, podkład, no jednak trzeba kupić narzędzia, także miłego oglądania.
Kończę z nadkola, bo słonecznie nie będziecie mnie widzieć. Robota straszna. Doceniam piaskowanie. Słuchajcie, kurde. No ale na podjeździe chyba sobie nie popiaskujemy, nie? A jak ja mam to auto do piaskowania zabrać? Z tej strony już machnąłem, tak jak mówię. Najlepiej odtworzyć przynajmniej, czy cokolwiek z tym zrobić. Coś pomyślę. Zobaczymy, co właściciel z tym, czy chce tak crazy iść. Tutaj pomalowane, poczyszczone. Także, no niestety, tu jak widzicie, jeszcze trzeba. Towar schodzi jak bułeczki. Muszę kupić nowe, więcej. Ach, co wam powiem? Powiem wam tyle. Pasja, miłość, rodzina, VAG rodzina. Trzymajcie się. Zobaczymy, co właściciel powie. Zobaczymy. Na razie. Jeżeli chodzi o to, nasza perełka ma tylko 53 mile. I tym optymistycznym akcentem żegnam się dzisiaj z wami.